Siemanko! Witam w moim oficjalnym zgłoszeniu do Twoje 5 minut 3. Szczerze powątpiewam, że się uda w ogóle dostać i w ogóle, że zauważy ktoś z ekipowiczów albo sam Friz zauważy ten film, ten materiał, no ale cóż, zawsze warto spróbować, ok? Dobra, 30 sekund freestyle. Odpalam tutaj 30 sekund i lecimy z tym. Mam na imię Wiktoria, mam 19 lat. Jestem głównie znana pod nazwą Wiksonax i z tego, że razem z Patką Wariatką, czyli moją koleżanką, byłyśmy na widowni Mask Singer i Milionerów. Interesuję się głównie fandubem, dubbingiem, aktorstwem i rysowaniem. Nagrywam na TikToku, wrzucam posty na Instagrama i robię content na YouTubie. Czego się boję? Najbardziej boję się pająków i węży. Wpadłam na pomysł, żeby zrobić challenge z Fantą. Widziałam, że jest na YouTubie taki challenge jak Fanta Challenge. Jakiś gościu miał dwie butelki Fanty i w 30 sekund je próbował wypić. I stwierdziłam, że połączę tą Fantę Challenge i Tabasco Challenge i zrobię coś takiego, że w 30 sekund będę próbowała wypić dwie butelki Fanty. Jak się nie uda, to piję sos Tabasco. Otwieranko. Dobra, otworzone. Okej, tu mam 30 sekund i będzie zerowanko. Także 3, 4. Serio? Tak szybko? Ja dopiero połowę butelki wypiłam. Co jest? To jest jakieś... Nie powiem jakie. To jest skandal, oszukaństwo. Oszukali mnie z tym czasem. Ej, fajnie to wygląda, bez kitu, ja nigdy tego nie próbowałam. Teścik zapachu. Ej, to pachnie takim typowym octem. No to co, próbowanko. O. Dobra, lecimy z tym. Cała łyżka, bez kitu. No, czemu to tak wolno leci? Dawaj na całego, kurde. Co się będę. Tyle jest. No to co, za wasze zdrowie. Nie czuję, żeby to było aż takie ostre. Jadło się i piło się ostrzejsze rzeczy niż to. Zapraszam na przerwę reklamową. Hej, hej, hej! Jakie masz plany na 28 lutego? Żadne? O, to świetnie się składa. Pewnie spytacie, dlaczego? Już wam tłumaczę. Już od 28 lutego na ekrany kin trafia nowy film ekipy 100 dni do matury.
Jeżeli nie masz jeszcze napisanej matury, to nie przejmuj się totalnie. Nawet i bez matury film na pewno wam przypadnie do gustu. Pewnie spytacie, o czym jest ten film. Film ten opowiada o kilkuosobowej grupce maturzystów, którzy będą pisać maturę. Ale w pewnym momencie uświadamiają oni sobie, że to jest pewien kończący się etap w ich życiu, w życiu każdego z nas. Ale mają oni bardzo sprytny plan, żeby temu wszystkiemu zapobiec. Nie zwlekaj, biegnij już 28 lutego do kin na film 100 dni do matury. Widzimy się?
Yes.
Po reklamie. Co jest dla mnie ważne i czym się kieruję w życiu? Ważna dla mnie na pewno jest rodzina i zdrowie. A czym się kieruję w życiu, to jest dość ciężkie, myślę, pytanie, bo różnymi rzeczami się kieruję, praktycznie wszystkim, ale tak najbardziej, no to myślę, że tym powiedzeniem, że marzenia się spełniają i marzenia się spełnia, bo wiecie, jak spełniasz swoje marzenia, to wtedy dążysz do celu, nie? No i tym głównie. Nie wiem, czym się jeszcze można kierować. Jak opisaliby mnie moi znajomi? No tak.
No halo?
Dzień dobry. Masz chwilę?
No mam chwilę, ale coś czuję, że pranka na mnie jakiegoś szykujesz.
Nie. Tylko wiesz, chodzi mi o to w tym zgłoszeniu. O to jeden punkt.
No nie, nie mów, że ja muszę o tobie coś powiedzieć.
No, skąd wiedziałaś?
<laughs> Mówiła. Ale wiesz, że się nie dostaniesz.
Wiem, ale i tak warto zawsze spróbować.
Hello, darkness, my old friend. I've come.
Poproszę ładny monolog, tutaj krótki monolog, szybki, zwięzły, fajny. Kurde, pająk mi tu siedzi.
Moja kochana debil. Tyle mogę powiedzieć.
Zatkało mnie kakao.